Cześć, witam Wam w kolejnej odsłonie Gabi próbuje japońskie przysmaki. Dziś mam bardzo wyjątkowe dwa opakowania słodyczy firmy Glico. To będą takie wersje ekskluzywne Calpico, czyli takich jakby lodów na ciepło. I wersja również szampańska poków. Te słodycze w ogóle pokazały się w Japonii na Nowy Rok. Troszeczkę z opóźnieniem, ale lepiej późno niż wcale. I troszeczkę Wam tutaj opowiem pokrótce, żeby nie rozwlekać tematu. No, zawierają na pewno prawdziwy szampan. I jeżeli chodzi o poki, to dlatego one są takie duże, bo są prawie półtorej raza większe niż normalne poki, ze względu na to, żeby żaden składnik, który się tutaj znajduje, czyli ani czekolada, ani szampan, po prostu nie były tutaj dominujące, żeby po prostu mogły się zbalansować. Dwa te smaki powstały tutaj dzięki współpracy producenta firmy Glico z bardzo znanym cukiernikiem, ale czekajcie, żebym ja tutaj czegoś nie pomieszała, bo wiecie, będę się mądrzyć, a potem się okaże, że w ogóle nie mam racji i przekręcę e, imię i nazwisko. Hironobu Tsuiguchi. Także możecie sobie poczytać o tym panu, on jest znany w całej Japonii. E, słodycze zawierają zero przecinek jeden procent alkoholu, czyli u nas po zjedzeniu myślę, że spokojnie można wsiąść w auto, ale już nie będę przedłużać, zapraszam, pokażę Wam, jak wyglądają w środku, pokażę Wam też opakowania, bo są naprawdę warte uwagi. Zapraszam. Zaczniemy od poków. Tak wygląda tutaj opakowanie. Z tyłu możecie sobie zobaczyć zdjęcie tego pana cukiernika sławnego. I tutaj z boku jest pokazane opakowanie już w środku. Jest tutaj siedem sztuk. Czekajcie, otworzę. I wyjmę jedną sztukę. One mają taki fajny, ekskluzywny design. Złote opakowanie. Może tutaj będzie bardziej widoczne. Otworzę, bo już się nie mogę doczekać i zaraz Wam powiem, jak smakuje. No, jest dosyć duży. Myślę, że zmieścił wszystko to, co potrzebujemy. Tak wygląda pojedyncza sztuka.
No, pachnie taką fajną, deserową czekoladą. Hmm. Ja wyczuwam na razie czekoladę dosyć mocno. No, są pyszne. O! Rzeczywiście jest wyczuwalny smak szampana, ale bardziej, bardziej wyczuwalna jest dla mnie czekolada. Gdzieś tam z tyłu można wyczuć szampana. Tak wygląda w przekroju. Po ugryzieniu. Próbuję wcelować, żeby było widać. Słodziutkie, pyszne. Teraz przejdziemy do Calpico. No i analogicznie tutaj z boku też jest opakowanie pokazane. I oczywiście zdjęcie mistrza, bo nie może być inaczej. Odpakujemy. Tutaj w środku jest dziewięć sztuk. Także po trzy dla każdego u mnie. Tak wygląda. Zaraz odpakuję i powiem Wam, jak smakuje. Właśnie się zorientowałam, że powiedziałam, że po trzy sztuki dla każdego, ale oczywiście uspokajam obrońców praw dziecka. Nie będę częstować <laughs> tymi słodyczami swojej córki, nie martwcie się. Próbuję. Hmm. Bardzo podobny zapach do poków. Nie wiem, czy widzicie. Mm. W Calpico są bardziej, jest bardziej wyczuwalny ten mm, szampan. To nawet ta czekolada tak musuje, można powiedzieć. Jest taka bąbelkowa, żeby chyba bar-, y, bardziej tutaj się skomponować z szampanem, z jego strukturą. Mm. Jeśli miałabym wybierać, to dzisiaj zdecydowanie Calpico. Chociaż pocky uwielbiam i całym sercem jestem za nimi, tak dzisiaj <laughs> jednak muszę przyznać, że Calpico wygrało.
Także w sumie po cztery i pół albo pięć i cztery będzie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania, do komentowania. Mam jeszcze dla Was dużo niespodzianek japońskich, także zaglądajcie śmiało. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dobrego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć!